Ponieważ emanuję piękną, pozytywną energią ciepła i miłości.
No cześć kochani, witam Was serdecznie w nowym vlogu. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku. Główny temat dzisiejszego vloga jest w kontekście postanowień noworocznych, czyli robimy Glow Up 2025. Słuchajcie, nawet w grupie mojego synka rozmawiałam z mamuśkami, śmiałyśmy się, że ten rok to jest rok mamusiek. Czas o siebie zadbać fizycznie, psychicznie, zdrowotnie. Może uda mi się dzisiaj Was czymś zainspirować, jeżeli tak, to będę przeszczęśliwa. I oczywiście będzie mi też bardzo miło, jeżeli zechcecie podzielić się w komentarzach Waszymi postanowieniami, co byście chciały zmienić. Jest teraz taka moda, jest to takie cool, żeby negować te postanowienia noworoczne, wyśmiewać je. Ja za tym nie jestem, ja osobiście bardzo zachęcam do postanowień. Warto jest mieć cele w życiu, warto chcieć, chociaż próbować zmienić się trochę na lepsze i to nawet nie chodzi o te efekty, nie chodzi o to, czy my wytrwamy w tych postanowieniach, bo nie powinniśmy robić sobie presji. Jeżeli robimy sobie presję, no to nic z tego nie będzie. To już jest, wiecie, skazane na niepowodzenie. Róbmy małe kroki, ustalajmy realistyczne postanowienia i właśnie bardzo ważne jest to, żeby nie robić sobie tej presji, bo nawet jeżeli, nie wiem, jeden nowy, zdrowy nawyk zostanie ze mną, jeden nawyk z 20, które sobie postanowię, to będę przeszczęśliwa. Warto też zrozumieć, że postanowienia to nie jest przecież żaden wyścig i tutaj dużo ważniejsze jest to, żeby czerpać radość z tej samej drogi, a nie tylko czekać na jak najszybsze efekty. W Niemczech jest takie super teraz pasujące powiedzenie, że droga jest celem i ja się z tym jak najbardziej zgadzam. Okej, kochane, zaraz będziemy gawędzić dalej, tylko zaparzę sobie szybko herbatę. Też może sobie zapaszcie, to będziemy sączyć razem. I właśnie chciałam Wam pokazać dwie herbaty, które zaliczają się do moich postanowień noworocznych. Mam zamiar pić codziennie zieloną miętę, tutaj kupiłam miętę bio i pokrzywę. Mięta zawsze kojarzyła mi się tylko z jakimiś dolegliwościami żołądkowymi, a ostatnio dowiedziałam się, że to jest świetne wsparcie dla kobiet. Zielona mięta podobno pomaga regulować hormony, a działanie herbatki z pokrzywy chyba wszyscy dobrze znają. Dobrze wpływa na włosy, dobrze wpływa na cerę, na jakieś tam bóle kości. Nie wiem, jak ja to zamawiałam, ale niechcący zamówiłam tutaj aż 300 gram, także jest to ogromne opakowanie, nie wiem, kiedy ja to wypiję. No i co, nudno, klepany temat wody też muszę tutaj bardzo szybko odbębnić, bo to jest moje ogromne postanowienie, z tego względu, że ja się złapałam na tym, że naprawdę piję bardzo, ale to bardzo mało wody. Ja piję kawki, piję herbatę, piję czasami Red Bulla, A o wodzie naprawdę bardzo często zapominam i teraz postanowiłam sobie, że piję 2 litry dziennie. Mówię, Ewelina, ogarnij się, jesteś tego warta, żeby o siebie dbać, a picie wody jest najważniejsze. Także mam nadzieję, że to wypali w tym roku. Słuchajcie, chciałabym się z Wami podzielić tym, że miałam wczoraj moją pierwszą wizytę u psychologa. Dzielę się tym, bo jestem z siebie bardzo dumna. Słuchajcie, wyszłam z gabinetu i naprawdę czułam się fantastycznie. Czułam się tak dumna, że zrobiłam ten krok, bo nie ukrywam, no musiałam wyjść ze strefy swojego komfortu. Jeszcze dzień przed terminem się zastanawiałam, czy nie przesunąć. Ale na szczęście nie można było przesunąć, bo w ogóle bardzo ciężko się dostać do tej pani. Także byłam zmuszona iść i bardzo, bardzo się z tego cieszę. Wiecie co, najbardziej zaskoczyło mnie to, pozytywnie zaskoczyło, że ta rozmowa była taka zwyczajna w moim odczuciu, taka naturalna. Ogląda się w filmach te spotkania z psychoterapeutą, jak człowiek siedzi naprzeciwko terapeuty, to wydaje się takie, nie wiem, dramatyczne, stresujące, przynajmniej w moim odczuciu, a w rzeczywistości to było bardzo naturalne, bardzo oczyszczające. W ogóle wydaje mi się, że trafiłam na świetną psychoterapeutkę. Nasz vibe bardzo się zgadzał, ona też była taka spirytualna, ale przede wszystkim była bardzo empatyczna, taka przekochana. Emanowała takim spokojem, życzliwością i dzięki niej czułam się po prostu jak na rozmowie z koleżanką. Zobaczymy, jak to się potoczy, czy zostanę u tej pani. Mam na razie 5 terminów i potem mam zdecydować, czy czuję ten vibe, czy jednak nie czuję, ale naprawdę niesamowicie się cieszę, że zrobiłam to dla siebie i też się stresowałam, także tutaj mówię o tym i pragnę Wam dodać odwagi. Jeżeli też myślałyście o tym, że potrzebujecie jednak wsparcia, to spróbujcie, kurde, w tym roku. W ogóle mówiłam Wam w grudniu jeszcze, że ja się teraz biorę ostro za zdrowie. Przez cały grudzień latałam po lekarzach, robiłam wyniki i mówię to teraz 30 raz, że jestem z siebie naprawdę bardzo dumna. No trzeba się było w końcu za to wziąć. Czas na obiados. Robię, słuchajcie, łososia dzisiaj. Jeżeli oglądacie mnie na bieżąco, to wiecie, że ja kocham łososia i ten jeden przepis na pieczonego łososia to ja już tutaj na YouTubie wymęczyłam. Wiem, że wiele moich widzek go zrobiło i Wam smakowało, także bardzo się cieszę. Ale dzisiaj wydaje mi się, że mam jeszcze lepszy przepis na łososia. To jest danie takie bardzo efektowne, przepyszne, co najważniejsze, bardzo szybkie. To będzie łosoś pieczony w takich łódeczkach, do tego zrobię pyszne pieczarki z czosnkiem i ziemniaczki do tego, bo ziemnioki u nas muszą na obiad być. Ale wracając jeszcze do tego uwielbianego przeze mnie łososia, to jest ryba dosyć tłusta, on jest bogaty w omega-3, wpływa bardzo pozytywnie na naszą urodę, ale może też szkodzić, jeżeli wybierzemy zanieczyszczonego łososia. Niestety prawdopodobieństwo, że trafimy na łososia zanieczyszczonego metalami ciężkimi, jest dosyć spore, dlatego my osobiście kupujemy łososia ekologicznego z czystych wód, na przykład z Norwegii. Teraz mamy łososia z Norwegii. Wiadomo, że człowiek 100% pewności nigdy nie będzie miał, ale to jest na pewno dużo bardziej bezpieczny wybór, także zwróćcie na to uwagę. Ok, na początek przygotuję sobie łódeczki z papieru do pieczenia. Pokażę Wam, jak to zawinąć.
O, i tak wygląda łódeczka na łososia. Przygotowuję sobie też już marynatę od razu i tutaj jest oliwa z oliwek, łyżka miodu, łyżeczka musztardy, 2 ząbki czosnku, pieprz i sól, ale ja Wam cały przepis wrzucę pod filmem. Ja tutaj mam takie dosyć małe kawałki, dlatego aż tak ładnie to nie wychodzi, ale łososia nacinamy w ten sposób, po prostu po środku i go rozkładamy. Jak widzicie, w łódeczkach mam już cytrynę i brokuła. Posypałam to solą, pieprzem, polałam oliwą. Oczywiście możecie tutaj włożyć jeszcze inne warzywa, na jakie macie ochotę. I teraz na to idzie nasz łosoś. Rybkę teraz smarujemy naszą pyszną marynatą. Cytrynka jeszcze tutaj na wierzch, bo to też zawsze bardzo ładnie wygląda. O! No i teraz pozostaje nam tylko te pyszności upiec. Piekarnik nagrzewamy do tak 180 stopni i pieczemy przez 20-25 minut. Uwaga, teraz szybciutkie, przepyszne pieczarki. Jak widzicie, one mi się już tutaj mocno podsmażyły na oliwie i maśle. Teraz solimy, pieprz, czosnek. Mieszamy to tak przez chwilę z tym czosnkiem. I na koniec pietruszka. Chwileczkę jeszcze mieszam i pieczarki są gotowe. Troszeczkę pieprzu cytrynowego jeszcze dodam. No cześć kochani, kolejny dzień mamy. Ja sobie właśnie nakładam maseczkę na twarz Charlotte Tilbury. To jest maseczka z glinką, ona ma nam robić twarz bogini, tak tutaj jest napisane. Ma skórę wygładzać, oczyszczać i jednocześnie pięknie nawilżać. Już ją raz wcześniej użyłam i powiem Wam, że skóra rzeczywiście była bardzo gładka, także póki co jestem zadowolona. Na głowie mam, słuchajcie, olej, zaraz będę go zmywała. Znalazłam mieszankę olejów dla blondynek, także blondynki już nie mają wymówki, dlaczego nie olejują włosów. To jest właśnie moje postanowienie, żeby raz w tygodniu te włosy olejować. Ok, tak na 10 minut sobie tą maskę zostawię i zaraz zmywamy. Zmyłam właśnie olej z włosów i teraz czas odświeżyć trochę kolor, bo sobie też obiecałam, że w tym roku nie będę akceptowała żółtka na głowie.
I tutaj mam ten toner od marki Milkshake Beige Blonde. Najlepiej wymieszać go z pianką Milkshake i tak nałożyć na włosy tak na 5 minut. Wjechała teraz maska w płachcie, bo słuchajcie, kolejne postanowienie to maska w płachcie 3 razy w tygodniu. Dzisiaj nałożyłam sobie taką koreańską maskę i mam ostatnią, także muszę koniecznie zrobić zapas, bo jestem zakochana w tych maskach. One bardzo chłodzą skórę, także dla mnie to jest rewelacja z rana, jak skóra jest zmęczona, troszeczkę jeszcze opuchnięta. Super, budzą i ujędrniają skórę. Naprawdę to dużo daje, jeżeli będziecie regularne. Tutaj jeszcze ten płyn sobie rozprowadzam na szyi, na dekolcie i zaczynam codzienny masaż twarzy. Słuchajcie, masaż twarzy to jest największy glow up, jaki możecie sobie zafundować. To, jak taki domowy masaż potrafi wpłynąć na rysy naszej twarzy, to jest niesamowite, ale ważna tutaj jest oczywiście regularność, żeby zobaczyć dobre efekty. Ja do masażu twarzy używam albo dłoni po prostu, albo kamienia gua sha. Tutaj mam jeszcze dwa takie kamienie, one są pod oczy, ale często masuję nimi całą twarz, bo są po prostu bardzo poręczne, bardzo je lubię. A ten roller jest moim ulubieńcem, ja go pokazywałam już tyle razy, że teraz nie będę tutaj długo o nim rozmawiać, bo nie chcę przynudzać. Pokażę Wam od razu markę. Ja go kupiłam na polskiej stronie Yoga Twarzy. Ja Wam wszystko postaram się podlinkować. On ma dosyć ostre kolce, troszeczkę to boli, ale one nie przybijają skóry. Naprawdę świetnie wpływa na skórę, bardzo ją ujędrnia. On ma też inne właściwości, ale tak jak mówię, wrzucę Wam po prostu linka i sobie poczytacie, jeżeli Was to interesuje. I tego urządzenia do twarzy też staram się używać regularnie. To jest taki masażer do twarzy z mikroprądami. I tutaj też Wam po prostu wrzucę linka, tam będziecie sobie mogli poczytać o właściwościach. Słuchajcie, na ekspresowy glow up, kiedy macie zmęczoną skórę, bardzo Wam polecam to serum Laneige. Jest to Glowy Makeup Serum i jak nazwa wskazuje, to serum idealnie sprawdza się pod makijażem, skóra jest taka nawilżona, rozświetlona, wygląda za każdym razem lepiej, jak użyję tego produktu. Nie no, czuję się, moi drodzy, jak nowonarodzona, wypachniona, wykremowana, wymaseczkowana. Dziewczyny, prawie zapomniałam o samoopalaczu, bo chciałam wspomnieć. Wczoraj wieczorem w ogóle udało mi się nałożyć samoopalacz, zapomniałam to nagrać. Złapało mnie tak delikatnie, bo trzymałam go tylko 2 godziny, najlepiej trzymać 5 godzin. Użyłam tego samoopalacza marki Ban, którego używam od lat. Ja go naprawdę bardzo lubię, szczególnie do twarzy, ale on jest bardzo drogi. I słuchajcie, ostatnio znalazłam alternatywę. Tego nie używam na twarz, używam na ciało, ale naprawdę jest świetny. Raz go użyłam Ale myślę, że już mogę się wypowiedzieć, bo opalenizna naprawdę była piękna, równomiernie schodziła. Także widzicie, taki niepozorny balsamik Dove, a naprawdę jest świetny, także spróbujcie. Ja mam kolor medium to dark. Wiecie co, chciałabym Wam jeszcze pokazać moje nowe stylówki, w których czuję się wyjątkowo dobrze. Może Was czymś zainspiruję. Pierwsza stylówka to taki beżowy kombinezon. No trzeba przyznać, że on naprawdę robi wrażenie. Nie wiem, czy do końca go polecam, ja Wam wrzucę linka, bo prezentuje się pięknie, ale on prześwituje, a nie jest jakoś super tani, także jak na taką kwotę uważam, że się nie opłaca. Ja mam teraz pod spodem beżowe leginsy, bo bez leginsów absolutnie się nie da. No i to też jest materiał sztuczny, także no nie wiem, ale trzeba przyznać, że dobrze wygląda. Tak samego bym go może nie nosiła, bo czuję się dosyć goło, ale do takiej dużej kurtki myślę, że naprawdę fajnie wygląda. Bardzo mi się ta stylówka spodobała. Też uważam, że te brązowe kozaki świetnie tutaj pasują, no bardzo mi się podoba. Jeszcze Wam szybko pokażę dodatki, jakie ostatnio miałam do tej stylówki. Założyłam sobie tutaj w pasie tak torebkę i nie wiem, czy to wygląda ok, czy to jest kiczowate, ale czuję się tak tutaj jeszcze bardziej osłonięta, nie taka goła. Wiecie, nie żebym jakoś szczególnie się zasłaniała, bo wiecie, że ja lubię dekolty, lubię mini, no ale kombinezonów często nie noszę, także muszę się chyba przyzwyczaić. I słuchajcie, śmiałam się z Markusem, że ten kubek to tak pasuje do tej stylówki, jeszcze z tym kapeluszem kowbojskim, że Markus mówi: nalej sobie wody, bierz ten kubek ze sobą, bo to jest po prostu dodatek do stylizacji. I teraz moja kolejna nowa stylówka, którą uwielbiam, to jest w 100% mój styl, bardzo dobrze się w niej czuję, taki styl kowbojski, to jest to, co bardzo mi się podoba. I słuchajcie, nie tylko ja jestem zachwycona, bo mój mąż również, jak mnie zobaczył tej stylizacji, to od razu mówi: wow, stylówka rewelacyjna. Ta piękna jeansowa bluzka jest z H&M-u, podlinkuję ją Wam, tylko weźcie na pewno rozmiar, nawet dwa rozmiary mniejszą. To jest XS, jest nadal naprawdę duża. Do tego mam spódnicę z Zary, ona nie jest jakoś super nowa, w ogóle ją uciapałam przed chwilą oliwką, także wybaczcie. I do tego moje ukochane, ulubione kowbojskie kozaki skórzane z takiej pięknej, jasnej skóry. Tada! Tutaj słuchajcie, mi coś odbiło. Sylwester nadal mi po prostu w głowie. Kupiłam tą sukienkę na randkę w H&M-ie i powiem Wam, że ona jest rewelacyjna. Ona ma tak świetną jakość, naprawdę. Ona, jak widzicie, ma takie mocno wycięte plecy, także na pewno będę chciała te plecy sobie jakoś przybrązowić. No jest piękna, ale nie wiem, o co mi chodzi, bo ja bardzo nie lubię błyszczących ubrań. W tym roku miałam na święta, na Sylwestra taką błyszczącą kreację właśnie też z H&M-u i jakoś mi się spodobało, jakoś mi zostało do tej pory. I jeszcze a propos mojego Glow Upu 2025, chciałabym Wam pokazać jeszcze jedną rzecz, którą zamówiłam. To nie jest reklama jakby co, bo tak to może wyglądać. To jest Kiji Mea Life. Mam nadzieję, że dobrze to wymawiam. Nie wiem za bardzo, jak to się przygotowuje, będę musiała poczytać, ale podejrzewam, że ten proszek mieszamy tutaj z płynem W tym malutkim shakerze. To jest, słuchajcie, produkt na wsparcie naszych jelit. Zawiera szczepy prebiotyczne, które pomagają odbudować mikroflorę naszych jelit. Tyle się o tym mówi, że jelita są tak ważne. Jelita i mózg są ze sobą ściśle powiązane i to, w jakim stanie są nasze jelita, wpływa na nasze ogólne samopoczucie. Jeżeli jelita są zdrowe, to jesteśmy też bardziej witalni, mamy więcej energii. Ten produkt ma tyle pozytywnych opinii, że stwierdziłam, że wypróbuję. Nadal też systematycznie biorę moje suplementy, które Wam pokazywałam tyle razy, kolagen, Noyo Aqua, witaminy, oleje na odporność, także tutaj naprawdę bardzo się cieszę, że jeszcze w zeszłym roku udało mi się tą regularność w końcu wprowadzić w moje życie, bo kiedyś było ciężko z tym.
Through my eyes, I see different than you. Together we open new worlds. Different
Koniec na dziś, kochani. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Chyba mi nie wyszedł zbyt długi w tym tygodniu, także podejrzewam, że będziecie marudzić, także z góry sorry. My teraz zjemy sobie kolację, obejrzymy serial i idziemy spać, bo jutro muszę wcześniej wstać. Także, moi kochani, z całego serducha Wam dziękuję, że jesteście. Glow-upujcie się oczywiście ze mną i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!
New heights, new views. Together we color the world. Discovering self to know how to grow. Genius takes many shapes. Truth is we all need.